Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Jim Cramer mówi o tym, że Bitcoin jest zwycięzcą. Przeważnie Jim Cramer jest antywskaźnikiem bitcoinowym. Polymarket jest zablokowany we Francji, a MetaMask pozwala na robienie swapów bez używania tokenów natywnych. NATO i Ukraina przeprowadzają pilne rozmowy na temat rosyjskiego ataku rakietowego. Wielka Brytania testuje emisję cyfrowych obligacji, a Charles Schwab ogłasza plany oferowania bezpośrednich inwestycji w kryptowaluty. CBOE uruchomi pierwszy produkt opcyjny rozliczany gotówkowo, związany z rynkiem spot już 2 grudnia, a Teksas proponuje waluty oparte na złocie i srebrze w celu konkurowania z pieniędzmi fiducjarnymi. Dodatkowo Van Eck utrzymuje cel na bitcoina w wysokości 180 tysięcy dolarów, gdy rynek bitcoina nabiera jeszcze większego tempa. I taka predykcja mogłaby się wydawać całkiem sensowna. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, ale jeżeli zwrócimy uwagę na to, jak bitcoin zachowywał się do tej pory do rynków akcji, na przykład w tym wypadku do Nasdaqu, to zauważymy, że potencjalnie mamy szansę właśnie na jeszcze dużo wyższe poziomy z punktu widzenia analizy technicznej, a z punktu widzenia danych on-chain. To momenty, gdy wyprzedawali się holderzy długoterminowi, to były właśnie te momenty pokazane na wykresie. I tak jak widzicie, linia przerywana, linia trendu spadkowego przebijała za każdym razem szczyty tej metryki i przebicia tych szczytów praktycznie za każdym razem korelowały ze szczytami Bitcoina. Zobaczcie, jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Czy teraz dobijemy za kilka miesięcy do tej linii? Na wszelki wypadek, jeżeli mielibyśmy do niej dobić, ja wolę ustawić na nią alert na przebicie tej linii trendu. Wybór źródła danych minimum, interwał 3-dniowy, typ warunku większy niż, kolor czerwony, ze wszystkimi powiadomieniami, bo to będzie bardzo ważny alert, zapisz i wystartuj. I ten alert od razu Wam opublikuję po to, żebyście też mogli z niego łatwo skorzystać. Link do tego alertu w opisie. Token W zyskuje na popularności dzięki notowaniu na Binance Futures, a od wypuszczenia tego artykułu cena tokena W zyskała do Bitcoina nawet 9%. Pojawił się także bardzo ciekawy news dotyczący SUI, które nawiązało strategiczne partnerstwo z Franklin Templeton, który zarządza aktywami o wartości ponad 1,5 biliona dolarów. Ta współpraca koncentruje się na wdrażaniu nowatorskich technologii, które wykorzystują protokół blockchaina SUI. Franklin Templeton ma historię rozwijania rozwiązań opartych na blockchainie i strategii inwestycyjnych, co przyniesie korzyści, potencjalne korzyści projektom na SUI. Po tej informacji cena tokena SUI od artykułu zyskała na razie ponad 3%, a jeżeli jesteście na MaxData.app na kanale trzecim, to otrzymaliście tę informację jako pierwsi.
wraz z głosowaniem, czy taki wzrost SUI decydujecie się rozgrywać. Shiba od wczoraj również urosła i to nie mało, bo 12% w kilkanaście godzin. A bardzo ciekawe, bo to koreluje z artykułem, który był napisany na Watcher Guru o tym, że formacja flagi byka SHIB czy następna eksplozja cenowa o 48% jest możliwa. Interesująco, bo zaraz po tym artykule rzeczywiście nastąpiło wybicie ceny. IOST nawiązuje współpracę z Pets Pal w celu wprowadzenia innowacyjnej gry memowej o zwierzętach. I także po tej informacji cena tokena IOST na plus, a konkretnie nawet 8% w 14 godzin. Phil Liquid integruje wymiany międzyłańcuchowe przez Axelar, czyli innymi słowy można wymienić dowolny zasób na Phil za pomocą Squid. Założyciel Cardano nominował Briana Armstronga na szefa kryptowalut w Białym Domu, a cena Cardano szarżuje od listopada, zyskała do Bitcoina 140% już zyskała, a podobnie zyskuje EOS, który w ostatnich godzinach wzrasta o 16%, a w ostatnich dwóch dniach o ponad 30%. I tutaj również bardzo ciekawe ruchy do ceny Bitcoina. Jeżeli mielibyśmy ponownie znaleźć się poniżej tej linii trendu wzrostowego i jednocześnie presja zakupowa na ten token ponownie wyznaczałaby bardzo silne poziomy zakupowe, czyli mniej więcej w tym obszarze, to mógłby być to bardzo ciekawy moment na łapanie tego coina. Ja na wszelki wypadek ustawię zatem alert na po pierwsze metrykę BSP informujący o tym, że pojawi się duże ciśnienie zakupowe oraz drugi alert na linię trendu informujący o tym, że ona została przecięta, a konkretnie cena jest poniżej tej linii. Zapisz. Ale nie chcę otrzymać alertu wtedy, gdy będzie zrealizowany tylko jeden z tych warunków, ale chcę otrzymać alert wtedy, kiedy będą zrealizowane oba jednocześnie. Zatem tworzę tak zwany pro-alert z tych dwóch warunków. Jeżeli one będą spełnione, wtedy otrzymam alert pod tytułem EOS kup, utwórz i wystartuj. I napiszcie, co wy rozgrywacie w najbliższych godzinach i dniach, czy polujecie na któreś altcoiny, czy będziecie rozgrywać potencjalne wzrosty SUI, choć pamiętajcie, tutaj ryzyko również jest ogromne, bo SUI miało też ogromne wzrosty przez ostatnie miesiące. Jak obstawiacie wzrosty bądź spadki Bitcoina? Czy uważacie, że Bitcoin w najbliższych miesiącach przebije 100-150 tysięcy dolarów, a może już będziemy spadać? Oczywiście analizując historię i patrząc, jak to wyglądało wcześniej, to zauważymy, że momenty przebijania wcześniejszych poziomów all-time high, czyli tak zwane price discovery, za każdym razem powodowały jeszcze większe masywne wzrosty, więc na tym się nie kończyło. Za każdym razem Bitcoin szarżował jeszcze dwa albo trzy razy w górę. W związku z tym teraz, gdy przebiliśmy te nasze szczytowe poziomy all-time high, pojawia się ogromna nadzieja właśnie na takie ruchy, ale oczywiście jestem ciekawy Waszych opinii. Udanego dnia i niech hossa będzie z nami. Cześć.